Międzynarodowy Fundusz Walutowy to niezależna międzynarodowa organizacja w ramach Organizacji Narodów Zjednoczonych zajmująca się kwestiami stabilizacji ekonomicznej na świecie. Została ona powołana w dniach od 1 do 22 lipca 1944 roku na słynnej konferencji w Bretton Woods w Stanach Zjednoczonych. Działalność Międzynarodowy Fundusz Walutowy rozpoczął 2 lata później. Pierwszych operacji finansowych dokonał zaś w marcu 1947 roku. Międzynarodowy Fundusz Walutowy dostarcza pomocy finansowej zadłużonym krajom członkowskim, które w zamian są zobowiązane do dokonywania reform ekonomicznych i innych działań stabilizujących. Obecnie Międzynarodowy Fundusz Walutowy zrzesza 185 państw. Główne założenia Międzynarodowego Funduszu Walutowego. Wytyczne polityki prowadzonej przez Międzynarodowy Fundusz Walutowy to przede wszystkim popieranie międzynarodowej współpracy walutowej dzięki powołaniu stałej instytucji konsultacji i współpracy w dziedzinie międzynarodowych problemów walutowych, ułatwienie ekspansji i wzrostu handlu międzynarodowego, wzrostu zatrudnienia, utrzymywania realnych dochodów i zasobów produkcyjnych krajów członkowskich, popieranie stabilizacji kursów, utrzymywanie uporządkowanej wymiany między krajami członkowskimi, unikanie deprecjacji walut inspirowanej przez rywalizację, dążenie do stworzenia wielostronnego systemu płatności i rozliczeń transakcji bieżących oraz wyeliminowania ograniczeń wymiany walutowej hamujących rozwój handlu, dostarczanie członkom środków finansowych na określony okres i na odpowiednich warunkach w celu wyrównania przejściowej nierównowagi bilansów płatniczych bez środków wywołujących zaburzenia w rozwoju tych krajów i gospodarki światowej, poszukiwanie zmniejszenia czasu i wielkości nierównowagi bilansów płatniczych.